Siemano, witam was serdecznie w dziewiątym odcinku z gry Uncharted 4 Kres Złodzieja. Eksplorujemy jaskinię. Najwyższa pora.
Chodź, spójrz tu. Ale ślisko. Jest tu jakaś dźwignia.
No, śmiało, pociągnij.
Co? A jak to pułapka?
No już, bez przesady. Czego ty się boisz?
A że stracę rękę?
Dorobię ci ładny hak. No dawaj.
No tak, tak. Okej, próbuję.
Poważnie?
Proszę, proszę.
Interesujący wystrój.
Ci, którzy zasłużą, przybędą do Edenu, a tych, którzy zawiodą, ponury los napotka.
Avery chyba był lepszym piratem niż poetą.
To nie jego.
To znaczy?
Patrz.
Pirat z Rhode Island.
Thomas Tew.
To nie może być on, to jego pieczęć, ale on zginął na morzu, poszukując skarbów.
No tak, jeśli wierzyć opowieściom.
Jeśli to jest jego znak, to jaki jest właściwie jego związek z tym wszystkim?
Dobre pytanie. Kim według ciebie są ci goście?
Rozdział 9. Ci, którzy zasłużyli.
Trawieni.
Zasłużą.
Avery albo Thomas Tew próbują nas wystraszyć.
Dobrze, że jesteśmy zaprawieni w boju.
Racja.
Okej. Stąd przyszliśmy. Aha, tu możemy sobie naokoło. Nate, nie spadnij.
Ten most wygląda tak jak pozostałe.
I tak długo wytrzymał.
Słynne ostatnie słowa.
Dobra, trzyma się, chodź.
Chyba nie zbudowano ich zgodnie z kodeksem.
Mylisz się. To piracki kodeks.
<laughs> No tak. Ach, po ostatnich zjazdach wciąż mam żwir w butach.
A tam był skarb. Tam jest skarb. Możesz ty. Już się raczej chyba nie dostanę tam. No trudno się mówi. Okej, czyli tamtędy. Ale ja tam łaziłem, jak ja tej jaskini nie zauważyłem? Okej, tam i skaczemy.
Okej. Opracowany do perfekcji.
Tu zbudował to miejsce z Averym? Nie, nie rozumiem.
No, ja też nie. Skoro Avery chciał ukryć skarb, to po co mu inny pirat?
Może uważał go za członka załogi. Może wysłał mu jeden z krzyży świętego Dyzmy?
Ta, a Tew mógł zagarnąć cały skarb dla siebie.
Tylko nie kracz.
No, niedługo i tak się dowiemy.
Tam nie ma nic, to idziemy tutaj.
Cóż, tędy nie idziemy.
No, przynajmniej nie spadliśmy do dziury.
No.
Zdziebko wyszukane, co nie?
Można tak powiedzieć.
Okej, nic się nie dzieje.
Kolejny przełącznik. Dobra, to ja tylko wyjmę rękę.
Jezu. To chyba nieco złożony test albo próba?
Ta. Ale on chyba go nie znał.
No to się przyłóżmy.
Widzę coś tam na samym dole.
To wiadro.
Aha.
No dobra, mamy...
Co teraz?
Wiadro napełnione.
Dobra, podaj mi je. Włożę je do tego okrągłego czegoś.
Czekaj na mnie.
Zobaczmy, co robią te koła.
Się kręcą.
Okej, chyba już wiem, o co chodzi.
Ma to związek z trzema krzyżami?
Tak. Wydaje mi się, że patrzymy na Jezusa, dobrego Dyzmę i złego Gestasa.
Słyszałem, że biały krzyż należy do Dyzmy.
A czarny do Gestasa.
A, od lewej do prawej, czyli Gestas, biały, czarny. Dobra, to kręci tym. Okej.
I tyle?
Można użyć przełącznika.
Można?
Można? Spróbujemy.
Nathan, ej! Jesteś tego pewien?
No, już nie. No tak jest.
Okej.
Hej, Sam, Dyzma był po lewej stronie Jezusa?
Patrzymy na nich z przodu czy od tyłu?
No, z przodu.
Tak, był po jego lewej.
Okej, tak zrobiłem.
Chyba, że... Nie no. Nie tym kółkiem chciałem. Aha! Dobra, dobra.
Patrz, coś się tam przesunęło, gdy postawiłeś wiadro na górze.
Od mechanizmu do drzwi prowadzi jakiś tunel.
O, czyli wiadro powinno być na górze. Zostaw je tam.
Chwila, chwila. Daję te. Tera. Cyk. Źle, bo jak przekręcę teraz sobie tego. Okej.
To musi być to.
No, sprawdźmy to.
Tak? Naciśniesz przełącznik?
O, nie, nie, nie chciałbym cię pozbawiać tej przyjemności.
Jasne.
Nathan, patrz, chyba się udało.
No dobra, widzisz? Wygląda na to, że jednak nie skończę dzisiaj jak kebab.
No to mamy to.
Jeśli to miał być sprawdzian, to co takiego niby sprawdzał? Napełnianie wiader?
Trzeba było znać dyzmę, o którym Avery i jego załoga naprawdę sporo wiedzieli.
Łatwy ten sprawdzian.
Może będzie ich więcej.
Nie czytam tam, bo tam był tylko opis, jak się czuł. Tu mogę wskoczyć niby, tylko że... Spokojnie sam. Aha, tu nic nie ma. To idziemy. Okej, mamy linkę.
Okej, musimy pewnie przejść do tego mostu.
Dobra, poszukajmy drogi na górę.
Tak jest. Hopsa.
Podejdź tutaj, mogę cię podsadzić.
Idę. Okej, mam tu coś dla ciebie. Użyj tego, żeby sięgnąć do wyżłobień w ścianie.
Masz rację.
Dobra, hopsa.
Za mną! Nie ułatwiają nam sprawy, nie?
A, pewnie było łatwiej, gdy mosty i kładki nie były zarwane.
Spóźniliśmy się jakieś kilkaset lat. Sprawdźmy, co tam jest.
No dobra, idziemy.
Uważaj na niski sufit. Auć!
Tak, pochylę swój... A.
Niech to szlag. Widzę tam światło.
Co ja kółeczko zrobiłem? Jak najbardziej. <clears throat>
O, katakumby.
No tak, ma sens. Jesteśmy pod katedrą.
No i co tu mamy? Wejście mamy.
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Co? Posłuchaj.
Znaleźliście coś ciekawego przy mogiłach?
Nic, nie licząc kilku starych epitafiów.
A kopaliście przy kapitularzu?
Tak, proszę pani. Przy północno-zachodnim obszarze też.
A może w strefie południowej?
Jeszcze nie. Dopiero jutro przeniesiemy tam dźwig.
Nadine?
Dopilnuj tego. A na razie kopcie tutaj bez dźwigu.
Za chwilę poślę tam kilku ludzi.
Dobrze. Rafe, a jak tam twoje manuskrypty?
Mogę na słówko?
Informuj mnie.
Tak jest.
Słyszałeś? Znaleźliśmy nowy obszar pod katedrą.
Owszem. Byłaś tam?
Nie? A co?
Nie za wiele się tam ostało po ich robotach strzałowych.
No, moi ludzie mogli przesadzić z dynamitem.
Są jak banda uzbrojonych słoni w składzie porcelany.
Zrobili znacznie więcej w 2 dni niż my w 2 miesiące.
No wiesz, raczej nie zbadam sterty gruzu.
Okej. Okej.
Dzięki.
Powiem im, żeby cię koniecznie uprzedzali o swoich posunięciach.
Albo powiedz, żeby po prostu poczekali, aż przeanalizuję to, czego jeszcze nie rozwalili.
Nie, nie mamy już czasu, żeby tu siedzieć.
Z całym szacunkiem, ale mam nieco więcej doświadczenia w tej materii niż ty.
Próbowaliśmy twoich metod.
Nie chrzań. Ty po prostu chcesz to miejsce zrównać z ziemią.
Co? Chciałam ukraść ten krzyż na długo przed tym, jak trafił na aukcję. Tą, której niestety w żaden sposób nie mogłam zabezpieczyć swoimi ludźmi.
Aukcja to był najprostszy sposób na zdobycie krzyża.
Zamiast zdać się na moją intuicję, słuchałam ciebie i teraz mamy konkurencję.
Skąd miałem wiedzieć, że się pojawi?
A może chciałeś go zwabić?
Co? Po co niby miałbym to robić?
Bo go potrzebujesz. Mam rację? Chodzi o to, że odechciało mi się z tym cackać. Jeśli skarb tu jest, znajdziemy go. A jeśli nie, to może czas się zwijać. Hej, to nic osobistego.
Oczywiście.
Jak coś znajdziemy, dam znać.
Ruszmy się, bo zaraz nam wysadzą ten skarb.
No, albo zaczną się miziać. Czekaj. Myślisz, że ma rację?
Z czym?
No z Rafe'em, że chce cię zwabić.
Póki nie ma przewagi, to nieważne. Bez znaczenia.
No ale zapewne tak jest. <clears throat> W końcu
Jak sądzisz, o jakim przyległym miejscu mówili?
Chyba o jakiejś bocznej sali, bo tutaj na pewno jesteśmy sami.
Nate jest jak Lara Croft i ona wszystko znajdzie, tak jak i Nate. A inni sobie <clears throat> nie dają sobie rady z tym. Teraz czy my chcemy tam się zawijać, czy raczej nie? I proszę, mamy zaś przegapione. Czyli chcemy.
A, trochę za wysoko, żeby wskoczyć. Chyba że masz trampolinę.
<laughs> Zostawiłem w ogródku.
A niech to. Zaraz, naprawdę masz trampolinę?
<laughs> Chciałbym.
No dobra, panie majster, tam mamy na pewno... A, okej. Rozbujamy się.
Teraz psa. <clears throat> Tutaj.
Czekaj. No to co, skrzynia raz.
Dziękuję szanownemu panu.
No tak jakbyś ją jeszcze przesunął, to by ci się nic nie stało. I tu
Jezu.
No, na pewno jesteśmy bliżej katedry.
Albo jej gruzu.
to jest to samo przejście, tak? Możemy iść tu, ale to jest chyba...
Przyznaję, nie spodziewałem się czegoś tak wymyślnego.
<laughs> Ja też. Budowa musiała trwać wiele lat.
Doskonale ukryli te 400 milionów.
Aha, dobra, wiem gdzie jesteśmy. Na pewno tutaj. I co teraz?
Most się zapadł. Musimy znaleźć inną drogę. Raz, dwa i trzy.
Aha, chyba że... Raz, dwa i trzy.
Dobrze, że nie jesteś cięższy od tej skrzyni.
Okej. Jestem.
To co dalej?
Pracuję nad tym.
Okej, no tu ją możemy dać.
Możemy zawiesić na tym liny.
Świetnie.
Tutaj. I...
Komu potrzebne są mosty?
Nie wiem, ja bym się nie obraził.
No cóż, tędy nie przejdziemy.
No.
To co zrobimy?
Przejdziemy tędy.
Tutaj. No, moglibyśmy tu nieźle utknąć, gdyby to miejsce się nie rozpadało.
Nathan, rozejrzyj się.
O cholera. To pewnie kolejna zagadka, ale wszystko leży na dnie.
A, mamy nową zagadkę. Jak przedostaniemy się na drugą stronę?
Hopsa, hopsa zapewne. Proszę pana. Wow, Nathan, na czym ty stoisz? Tutaj pusto.
Myślę, że ta drewniana huśtawka może nam załatwić temat.
Można spróbować.
A tu jest.
Raz kozie śmierci.
Nathan, Nathan, stój! Nie dasz rady! Jesteś za nisko. Obciążę to. Idź.
Udało się!
W porządku. A teraz? A co ze mną?
No tak, rozejrzę się.
Da. Ja. Powiszę tu sobie. Weź obczaj tę maszynerię. Zaczynam doceniać wysiłek włożony w skonstruowanie tych pułapek.
Nie udawaj.
No i jak?
Tak, daj mi chwilę. Znalazłem coś do obciążenia huśtawki.
No, obciążymy i będziemy pomalutku kończyć ten odcinek.
Jest cięższa ode mnie.
No, nie wiem.
Dobra, dobra. Ej, ładny przelot.
Jeśli poszukiwanie skarbów nie wyjdzie, może...
O, cholera!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj.
Dzięki. Kolejny test za nami.
Ja wolałbym już wpaść w kolejną pułapkę.
Mam nadzieję, że jesteśmy już na końcu tej drogi. No ej!
To nie żadne ej. Okej, kończymy ten odcineczek. Ja was oczywiście serdecznie zapraszam na następne odcinki. A póki co, trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.